Dzień dobry kochani. Dzisiaj w naszych wywiadach SM Walcz o siebie witamy Piotrka Nowalińskiego. Cześć Piotruś.
Cześć Malina, witam Was wszystkich.
Piotrek jest Wam wszystkim doskonale znaną osobą, bo nie dość, że występował w wielu naszych kampaniach, to wielokrotnie również udziela się na różnego rodzaju konferencjach, wywiadach tutaj też z nami, tak żeby temat SM-u jak najbardziej przybliżyć i żeby wszystkim, którzy tę diagnozę dostają, mogło się jak najlepiej żyć. Pamiętasz, Piotruś, jak to było? Bo my to już jesteśmy takie trochę stare wygi SM-owe. <laughs> Lata praktyki.
<laughs> Tak, śmiałem się ostatnio, że takie dinozaury nawet, nie?
Dinozaury, dokładnie, ale pamiętasz, jak to było dawniej, żeby dostać diagnozę, to rzeczywiście albo niewiele osób o tym wiedziało, albo ten czas też był bardzo długi. Pamiętasz, jak to było w Twoim przypadku?
No sam początek, to na diagnozę trzeba było czekać ładnych parę lat, bo nikt doprawdy nie wiedział do końca, co to jest, tak? Zanim się, nawet jeżeli miało się już stwierdzony rzut, to trzeba było czekać na powtórny rzut, żeby potwierdzić, tak? I to było dla mnie to takie jedno wielkie dziwne. Dobrze, że to się w końcu zmieniło.
Dobrze, że się zmieniło i dobrze, że tyle też tych nowoczesnych leków jest dostępnych. Pakiet właściwie w tej chwili chyba, nie wiem, z 18 leków jest w refundacji cały czas, następne się starają i wchodzą do tego zestawu. To jest ważne, żeby je dobierać odpowiednio dla danej osoby. No ale cały czas mówimy o tym, że jakby te diagnozy gdzieś tam padają troszeczkę za późno, że gdzieś ci ludzie się gubią, a to dotyczy młodych osób, którym wczesna diagnoza jest w stanie uratować praktycznie rzecz biorąc sprawność. Co byś mógł powiedzieć na ten temat? <laughs>
Właśnie o to chodzi, że spotkałem się z wieloma osobami, które zaczynały swoją <laughs> powiedzieć, przygodę z SM, tak? Ale tak, zdecydowana większość ostatnio są ludzie młodzi, którzy trafiają i którzy dostają może nie diagnozę, mają jakieś podejrzenia i nie do końca wiedzą, co mają z tym wszystkim zrobić, nie? I to właśnie to jest to, o czym powinniśmy jak najwięcej rozmawiać i na co ich uczulać i żeby dokładnie wiedzieli, jak mają postępować w takim przypadku.
No właśnie, ja tak nawet mówię, że my, ci, którzy już mają to doświadczenie, powinni stać się takimi ambasadorami naturalnymi, żeby pilnować troszeczkę to, co się dzieje naokoło nas. Jeśli widzimy, że ktoś zgłasza jakiś problem, który jest nietypowy, jakieś drętwienie, problem ze wzrokiem, taki nietypowy mówię, to jednak przekierowywać do lekarza. I właśnie powstał bardzo fajny portal, który się nazywa Stoper SM, to jest nowa rzecz.
z którym, no, szczerze mówiąc, ujął mnie. My jako SM Walcz o Siebie jesteśmy też tam partnerem. Całość jest zorganizowana właśnie w partnerstwie z firmą Biogen. Dla mnie fantastyczną rzeczą tam jest taki kwestionariusz wczesnych objawów, czyli ktoś może sobie sprawdzić, jeśli się okaże, że te objawy faktycznie mogą sugerować, że jest to SM, no to wtedy z wydrukiem idzie do lekarza najpierw pierwszego kontaktu, czy do neurologa, ale później no, oczywiście ma być przekierowany na dalszą profesjonalną diagnostykę. No i faktycznie wtedy ten czas nam się może jakoś, nie wiem, skrócić, prawda? Oglądałeś portal?
Tak, byłem na nim parę razy, zresztą sama mi przekazałaś tę informację o nim, przejrzałem go dosyć dogłębnie i faktycznie kwestionariusz ten nie sposób go ominąć po prostu. Jeżeli ktoś na początku spotyka się, nie wiem, chciałby się dowiedzieć, co mu jest, tak, to wtedy sobie wypełnia faktycznie parę prostych rubryczek i w pewien sposób staje odesłany do lekarza i to może sobie nawet wybrać, do jakiego chce lekarza i jak daleko ma od domu. Także to jest takie coś nowego, coś fajnego i wydaje mi się, że to właśnie w jakiś sposób no, ułatwi ten dostęp do tego pierwszego kontaktu, który jest bardzo ważny w tym przypadku.
Tak. Dokładnie. Portal jest skierowany do pacjentów, ale też jest zakładka, że można się przekierować będąc lekarzem, młodym lekarzem, który załóżmy dopiero też pewnych rzeczy związanych z SM-em się uczy. Więc też jest to taka wskazówka, czy u danego pacjenta pewnego rodzaju objawy mogą wskazywać na SM, czy nie. Tak jak podkreślam, zawsze lepiej wychwycić wcześniej niż żeby było za późno. No a jak się okaże, że to nie jest SM, no to po prostu tym lepiej swobodnie możemy sprawę odłożyć i zajmować się dalej naszymi sprawami. Tu mi się podoba właśnie ten kwestionariusz, te ikonki nawet, które pokazują, bo to jest taka istna ściąga. Co może być tak naprawdę właśnie tym wczesnym objawem, więc czy zawroty głowy, zaburzenia równowagi, pogorszenie właśnie ostrości widzenia w jednym oku, czy no, które może później prowadzić załóżmy do pozagałkowego zapalenia nerwu wzrokowego, no ale to już jest taki konkretny objaw i wtedy raczej ludzie od razu trafiają do lekarza, no bo po prostu na to oko nie widzą, ale póki to jest takie delikatne, no to różnie bywa. No ale właśnie jakieś takie zaburzenia czucia z mrowieniem czy drętwiewem, takie powierzchniowe rzeczy, fragmentaryczne, albo jakiś taki ten prąd znany przecież później objaw, który przechodzi przez kręgosłup, prawda?
No, mrowienie.
Więc ktoś może coś takiego zauważyć po wysiłku i z niczym tego przez całe lata nie wiązać, a tymczasem już tam w mózgu i rdzeniu kręgowym mogą się toczyć jakieś zmiany i szkoda by ich było nie wychwycić na etapie, kiedy są jeszcze niezaawansowane. No właśnie, tak jak mówiłam, podwójne widzenie też, niedowłady, problemy z oddawaniem moczu, to może raczej to jest na dalszym etapie, ale na przykład dziewczyny młode, jeśli mają dziecko, to mogą taki objaw u siebie zauważyć i tak naprawdę powinny sprawdzić, czy to jest związane z fizjologią po prostu poporodową, czy może coś tam, nie wiem, innego się dzieje. Tak samo już problem z chodzeniem, no to już jest taki bardziej objaw, prawda, konkretny, więc tutaj te diagnozy szybciej mogą padać. Wiesz, w ogóle w ostatnich tych badaniach też, które prowadzimy, zawsze na ten pierwszy punkt się wysuwają problemy ze wzrokiem. Ja nie wiem, czy ty miałeś takie doświadczenie, bo ja na przykład miałam, <laughs> więc wiem, z czym to się wiąże i nie zawsze okulista jest w stanie stwierdzić na początku, co to jest, dlatego że w badaniu oka nie widać. Dopiero już jak się to rozhula, to tam są zmiany w polu widzenia po prostu, co może wskazywać na demielinizację.
Dokładnie, to badanie pola widzenia to jest jednym z podstawowych badań, które się wykonuje przy stwierdzeniu, przy diagnozie stwardnienia rozsianego. Wiem, bo sam miałem.
<laughs> No mówię, że my to jesteśmy stare wygi, więc dokładnie wiemy, z czym się pewne rzeczy je, no ale myślę, że młodych trzeba uczulać i nie wiem, no moją uwagę też właśnie zwróciło to, o czym wspomniałeś, o tej sekcji szukania lekarza w okolicy. Tam normalnie są podane telefony, adresy, to jest coś fajnego.
Tak, jest fajna zakładka, szczególnie, że gdy ktoś ma do czynienia z tym, że nie mieszka w jakimś tam wielkim okręgu przemysłowym, czy gdzieś w jakimś większym mieście, gdzie masz dostęp praktycznie, że w każdym większym mieście jest dostęp do lekarza neurologa odpowiedzialnego za stwardnienie rozsiane, to możesz sobie ten swoją drogę do niego bardzo szybko przybliżyć, bo podejrzewam, że w odległości, nie wiem, 50 do 70 kilometrów to już można znaleźć z każdego miejsca w Polsce dobrego lekarza, który się zajmuje stwardnieniem rozsianym.
No tak, nie trzeba szukać tych telefonów na własną rękę w internecie, tylko tutaj są podane, można dzwonić. Są to przede wszystkim aktualne telefony, więc o tyle to też jest istotne. Można taki też tą listę przychodni sobie wydrukować i po prostu tam jest nawet taka opcja, że można sobie wbić to do telefonu, jak się ma połączone tam tymi wszystkimi programami, no w zależności od tego, kto na jakim sprzęcie, że tak powiem, pracuje, prawda?
No, mówimy o młodych ludziach, oni znają te wszystkie nowinki techniczne i podejrzewam, że szybciej się odnajdą niż nie jedni takie osoby, które już długo chorują.
Dokładnie, dokładnie. No dokładnie, ale wiesz, no też jakby ja korzystam ze sprzętu jakby no i informatycznego, ale nieraz sama zachodzę w głowę, jak to się stało, że nagle w komórce mam już do kogoś maila, wszystko i nawet datę urodzenia się okazało czyjąś, prawda, że już mam wpisane do kalendarza, kiedy mam dzwonić na te urodziny, więc to są fajne rzeczy, z których trzeba korzystać i uważam, że właśnie tu w tej no, takiej jakby aplikacji interaktywnej to jest bardzo fajna i ciekawa propozycja.
Tak, jeżeli wiesz o tym, że coś takiego istnieje, to wtedy jak najbardziej. Ja też jestem tego zdania, że internet i ta nowa technologia ma nam pomagać, a nie przeszkadzać. Nie bójmy się jej, bo naprawdę nie raz, nie dwa może nam porządnie pomóc.
Piotruś, tam jest też taka zakładka plan działania i ja wiem, że ona nawiązuje do takiego poradnika Be Smart, tam my to też promowaliśmy, bo jest doskonale pokazana cała ścieżka pacjenta, co robić, w jakim się jest miejscu i myślę, że to też jest niezwykle istotne, bo właśnie pamiętam z własnego doświadczenia to takie, że tak powiem, te problemy jakby czysto formalne, gubienia się w tym systemie i to bardzo dużo osób też zgłasza, a tutaj mamy dokładnie pokazane, na jakim etapie jesteśmy, co się może dziać dalej, co należy robić i gdzie się kierować.
Tak, zwróciłem na to właśnie uwagę i to mi się też właśnie bardzo podobało, ten plan działania. On nie trzeba nie wiadomo gdzie szukać, nie, żadnych odnośników w internecie, nie trzeba powoływać się czy tam słuchać rad innych. Mamy tutaj określoną ścieżkę, że co mamy zrobić, aby tą diagnozę uzyskać i to jest, moim zdaniem, to jest bardzo fajna sprawa.
To jest też tak, że wtedy jak się widzi, w którym się jest miejscu, to człowiek się nie poddaje, nawet jak ma wrażenie, że coś się zatrzymało, prawda? Że utknęliśmy w jakimś miejscu, ale mając to rozrysowane w ten sposób, wyznaczone te ścieżki, wiemy ewentualnie, co mamy zrobić, jaki jest kolejny krok, żeby w efekcie osiągnąć sukces w diagnostyce, załóżmy, własnego zdrowia.
Jest on w bardzo fajny i prosty sposób pokazany punkt po punkcie, jak to wszystko ma wyglądać. Jest pokazana ta droga, która nas prowadzi i którą musimy wykonać, żeby dostać to, co jest nam potrzebne, czyli stwierdzić, czy mamy albo czy nie mamy, czy to będzie diagnoza, czy może mamy szukać czegoś innego, bo też tak może być.
Dokładnie.
<clears throat>
A widziałeś jeszcze tam te historie osób, bo są na razie zamieszczone jest kilka tych historii, ale jest tam wśród nich nasza Gabi kochana, która występowała w różnych produkcjach. <laughs>
Powiem tak, że faktycznie widać, Gabi się rzuciła od razu mi pierwsza raz, jak tylko otworzyłem tą stronę, zobaczyłem, o, są jacyś w końcu znajomi na nim i faktycznie Gabi była, nie wiem, w ogóle prekursorką chyba, bo ona chyba już od drugiego spotu grała w kampanii, ale faktycznie trzyma się dosyć dobrze. Zresztą znamy się na Facebooku, rozmawiamy ze sobą, w miarę komentujemy swoje <laughs> poczynania i myślę, że to jest też takie coś fajnego, że widzisz znajomą twarz, widzisz, że po tak długim okresie czasu, bo w sumie to też już jest prawie ponad 10 lat, nawet chyba za rok będzie 10 lat, kiedy był ten pierwszy spot, prawda?
Nie, w tym roku minęło.
To No w tym roku minęło, no ale to w pierwszym to była Olka tylko, prawda, a Gabi była w drugim. Także wydaje mi się, że faktycznie no, coś takiego fajnego i miłego. Trzymamy się wspólnie, wszyscy razem dajmy sobie radę i nawet jeżeli komuś się coś źle wiedzie, to zawsze możemy liczyć na to słowo otuchy i to jest właśnie coś fajnego.
No właśnie, my tak zrobiliśmy taką grupę i bardzo bym chciała, żeby te nowe osoby, które tą diagnozę dostaną, żeby też czuły się taką wspólnotę, takie zaopiekowanie. I słuchaj, no mam nadzieję, że możemy polecić Stoper SM, polecamy bardzo serdecznie i no, polecamy też, żeby nas słuchać, żeby patrzeć na profil SM Walcz o siebie, tam jest bardzo dużo ciekawych informacji, nie tylko od nas, jako z naszego doświadczenia, ale też od lekarzy, którzy z nami współpracują. To jest naprawdę ogrom, ogrom wiedzy.
<laughs> Dokładnie, tak samo na profilu i SM Walcz o siebie, a jak i tak samo i na Stoperze przede wszystkim są ważne i aktualne dane i to jest, mi się wydaje, że w tym najważniejsze, bo wiadomo, że doszukując się gdzieś tam w głębiach i w otchłaniach internetu możemy trafić na rzeczy, które są już po prostu nieaktualne, a naprawdę no, żaden z nas by się nie chciał z tym spotkać na pewno.
Dokładnie, super. No to co? To ja Ci bardzo serdecznie dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia i pozdrawiamy wszystkich.
<laughs> Oczywiście, że pozdrawiamy i życzę wszystkim, żeby się trzymali jak najlepiej, jak najpewniej, żeby pandemia ich omijała, bo to teraz jest taki jeden problem, który oprócz tego naszego SMA mamy jeszcze na głowie, także trzymajcie się i oby nam się jak najlepiej.
Tak. I polecajcie dalej też Stoper SM. Bądźmy wszyscy ambasadorami SM-u, tak żeby te nowe osoby, które dołączą do tej grupy, nie bały się, tak żeby wiedziały, co zrobić, żeby ta ich ścieżka życia była po prostu jak najłatwiejsza, a leczenie jak najbardziej skuteczne. Dzięki serdeczne.
Pięknie zakończyłaś, dziękuję również.